Trener Kazimierz Moskal. Pokrótce może podsumowanie tej rundy jesiennej, także jakieś plany może, nie wiem, na, na czy przygotowania przed Flotą.
Czy przede wszystkim tak, no ja nie chciałbym się tutaj silić na razie na jakiekolwiek podsumowania, bo przed nami jeszcze jest ostatni mecz i wcale nie rozgraniczamy tego, że skończyła się pierwsza runda i teraz zaczynamy jakby nową walkę. Nie, dla nas jest to kolejny mecz, kolejny mecz u siebie, który na pewno będziemy y, chcieli wygrać. Y, nie lekceważyłbym tutaj Floty y, z tego względu, że jak wiemy, w tamtym roku o tej porze ona miała czterdzieści punktów na swoim koncie i zdecydowanie prowadziła w tych rozgrywkach. W tym sezonie wygląda to trochę inaczej. Niemniej jednak ten zespół ma swoje atuty i, i przez to jest niebezpieczny. Myślę tutaj głównie o, o tym, że, że mają doskonałe stałe fragmenty gry, które potrafią dobrze wykorzystać. E, tak jak powiedziałem, ten, ten mecz jest dla nas bardzo ważny i na razie nie chciałbym się tutaj wdawać w jakieś szczegóły, analizę czy podsumowania tego, co do tej pory było. Mogło być, mogło być różnie, jest tak jak jest i, i, i z jednej strony na pewno cieszymy się, doceniamy to, ale, ale twardo stąpamy po ziemi.
Dziękuję bardzo trenerze. Zachęcam do zadawania pytań.
Pytanie do prezesa, bo być może G K S A skończy na pierwszym miejscu, nawet nie całą rundę jesienną, a w ogóle jesień, tak? Czy wtedy pod choinkę prezes przygotuje piłkarzom i trenerom jakiś dodatkowy prezent?
Znaczy ja nie chciałbym, żeby prezenty były ogłaszane dużo wcześniej, bo, bo myślę, że to jest taki okres, kiedy to najbardziej cieszy nie tyle sam prezent, co sam fakt niespodzianki, że została jakaś y, zrobiona. E, ja się cieszę, że do tej pory to piłkarze chcą zrobić zarządowi niespodziankę na, na, na ten święta. Bardzo mnie to cieszy i bardzo mi z tego powodu jest miło. E, natomiast e, tak już poważnie, e, nie wiem, w jakim zakresie ta niespodzianka miała być. Jeżeli chodzi o, o, o to, to na pewno niespodzianką dla zawodników będzie bardzo fajnie zorganizowany i przyjemny okres przygotowawczy przed nową rundą. Myślę, że to też dla nich na pewno jest jakiś tam ważny element i myślę, że, że to jest ta niespodzianka, którą szykujemy, a o dodatkowych dowiedzą się chłopcy już bezpośrednio.
A plan przygotowań tak już bardziej poważnie, jak, jak będzie wyglądał przed wiosną?
No, mamy plan przygotowań już domknięty, wszystkie sparingi i, i obozy. Też nie chciałbym akurat dzisiaj już mówić o, o, o tych szczegółach, o, o sparingach, o terminach, natomiast wszystko jest domknięte. Jedno jest pewne, dwudziestego piątego stycznia wyjeżdżamy na pierwszy obóz do Jarocina, siedemnastego lutego na drugi obóz do, do Gutowa.
Nic jakby nie stoi na, na przeszkodzie, aby ten plan gdzieś tam w najbliższych dniach Wam udostępnić. Natomiast chciałbym jak najdalej, naj, jak najdłużej trzymać <clears throat> zawodników skoncentrowanych tylko na jednej rzeczy, mianowicie na, na ostatnim meczu z Flotą.
Ile sparingów pan przewiduje?
Sześć.
Panie trenerze, czy przewiduje pan jakieś zmiany w składzie, zważywszy na fakt, że no, G K S nie jest tą drużyną środka tabeli?
Czy ja przewiduję?
Po części o awans, no tak, no bo
Każdy, każdy, każdy trener pewno gdzieś tam e, życzyłby sobie, czy e, chciałby, aby zespół był wzmocniony, prawda? My, tak jak powiedziałem, e, nie tylko jeśli chodzi o, o te nasze dokonania dotychczas twardo stąpamy po ziemi, my też musimy zdawać sobie sprawę, na co nas stać, czy na co nas będzie stać. E, oczywiście gdzieś tam rozmawiamy na temat e, drużyny, ale, ale no, <clears throat> że tak powiem, nie jesteśmy jeszcze, jeszcze gigantem i, i nie możemy sobie pozwolić na jakieś tam transfery z wyższej półki. Poczekamy, co się wydarzy, poczekamy do tego ostatniego meczu też i, i na pewno po raz kolejny usiądziemy i będziemy, będziemy rozmawiać. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
Dalszych pytań nie widzę, także dziękuję bardzo Państwu za przybycie. Do zobaczenia.
Dziękuję.